Nie wiedziałem, że palisz.
A wiedziałeś, że jestem mordercą.
Mam dla ciebie dwie wiadomości. Złą i złą. Pierwsza jest taka, że zostaliśmy twoimi przełożonymi.
Stopczyk i Walenda wrócili do wydziału.
Po czym poznałem?
Sawczuk, którego poznasz, ma kontrakt na 40 tysięcy kałasznikowów do Albanii.
Nie pozwolę ich pozabijać.
On mówi o zabijaniu. Zakopiemy ich żywcem. Wczoraj ten tego. Franc, co ty się teraz bawisz? Politykę? Nie. Bandytą mogę być, nie politykiem.
Postrzeliliśmy człowieka z nielegalnie posiadanej broni. Gans, kurwa, twoją mać! U kogo dzięki? Wolf, kurwo, oddaj pieniądze!
On wriot! Хочет спасти свою руку!
Puść go, ja mam pieniądze!
To wszyscy wiedzą, że ten złom trafi do Sarajewa i wszyscy mają to w dupie! Bo wzięli za to 20 milionów dolarów, tak?
Franz, ja chcę być z tobą, rozumiesz?
Coś ty lat budu bez предупреждения, bez ostrzeżenia!
Ja jestem mnich i wyrywam tylko chwasty.
Odrąbali mi prawy kciuk, Boże! Co ja zrobię bez kciuka?
Będziesz się trzepał lewą ręką.